Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny film na moim kanale. Zanim jednak zaczniemy, zachęcam Was do tego, abyście zasubskrybowali kanał, dzięki temu będziecie na bieżąco z moimi materiałami. A dzisiaj na tapet bierzemy sobie pozycję Green Lantern i jest to seria najlepsze komiksowe serie. Postanowiłem zrobić to właśnie w takiej formie, gdyż jest to przynajmniej 3 tomy, a powinno być ich więcej. I szczerze żałuję. Z miejsca tutaj przede wszystkim chciałem podziękować mojemu widzowi Szymonowi, który właśnie tak naprawdę dzięki niemu, pod wpływem jego gdzieś tam jakiejś rozmowy, która miała miejsce, stwierdziłem, że chciałbym nadrobić właśnie DC Odrodzenie i przeczytać Zielone Latarnie i jestem mega zadowolony z tego powodu. Bardzo Ci, Szymon, dziękuję, bo pozycja jest naprawdę świetna i aż żałuję, że zakończyło się to na 4 tomach, z tego względu, że jak zobaczymy sobie tutaj, miał być na pewno tom 5, który miał się nazywać Zmierzch Strażników. No i niestety Egmont zamknął tą serię. Nie wiem, czy się słabo sprzedawała, czy nie. To też jest ciekawy temat do rozmowy, bo na przykład taki Flash, gdzie ja, no nie ukrywam, nie jestem wielkim fanem Flasha jakoś specjalnie. Nie ma komiksów z jego udziałem na moim kanale. Może z jakimiś tam wyjątkami, gdzie się pojawia. A jednak jest kontynuowany. Ich tych tomów już jest kilkanaście. Nie wiem, z czego to wynika. Może ktoś z Was wie, ja się aż tak zagłębiać tego w to nie chcę, bo po prostu też nie mam czasu. Codzienne życie, obowiązki plus kanał, czytanie, no nie mogę robić wszystkiego. Ale chętnie bym się dowiedział, jeżeli ktoś z Was ma takową wiedzę, jak to jest, dlaczego Flash jest cały czas publikowany, bo nie wierzę, że on się tak rewelacyjnie chyba sprzedaje u nas, jeśli chodzi o serię DC Odrodzenie. Natomiast, no mówię, Green Lantern naprawdę rewelacyjna seria i 4 tomy, koniec. Tutaj, jak widzicie, za mną też jest ta nowsza seria Granta Morrisona i Liama Sharpa. Niedługo pojawi się 4. tom. Też oczywiście będę chciał coś nagrać na ten temat, ale dziś skupiamy się właśnie na DC Odrodzenie i Green Lantern. Także tom pierwszy Hal, Jordan i Korpus Zielonych Latarni, tom pierwszy Prawo Sinestro. Prezentuje się w sposób następujący. Tutaj mamy grzbiet, oczywiście one są charakterystyczne dla tego wydania. No i oczywiście tył. Cena okładkowa wtedy jeszcze była 39,90, także raj dla czytelników. Teraz to troszeczkę wszystko poszło w górę, no ale co zrobimy? Drugi tom jest to tom Światło w butelce, który wygląda następująco, oczywiście standardowo grzbiet oraz tył. I również 33,99 cena okładkowa. Kolejna pozycja, czyli tom trzeci Poszukiwanie nadziei, prezentuje się właśnie tak, jak widzimy.
I tutaj też 39,99. No rewelacja, rewelacja naprawdę. Wtedy to było fajnie. No i ten ostatni tom, czwarty, Rozłam, który wygląda właśnie w taki sposób. Oczywiście grzbiet. I tutaj już 49,99. Dyszkę drożej, ale jeszcze myślę, że do zaakceptowania. I mówię, sama historia prezentuje się naprawdę świetnie, gdyż Hal Jordan tak naprawdę został wygnańcem takim. Dokonał rzeczy z jednej strony niemożliwej, bo z własnej woli wykuł pierścień Green Lanterna, ale też wiele osób, naprawdę bardzo wiele ludzi zginęło podczas pewnej akcji, która miała miejsce, a on sam oczywiście z korpusem Sinestro, czyli z tymi żółtymi, ja to mówię, toczył walkę, toczy walkę cały czas zresztą tak naprawdę i tutaj mogę powiedzieć, że no w sposób epicki wręcz sami możecie zobaczyć, jak to wszystko się prezentuje, jak jest przedstawione i naprawdę wygląda rewelacyjnie. Oczywiście garstka Green Lanternów, która przeżyła z Johnem Stewardem jako dowódcą Korpusu Zielonych Latarni. Oczywiście tutaj konfrontuje się i dochodzi po prostu do jednej wielkiej walki. Finał tego jest taki, że córka Sinestro Sora, tak, ostatecznie nie popiera tego, co robi jej ojciec i decyduje się na to, aby wstąpić do Korpusu Zielonych Latarni, prawda, ale oczywiście pod żółtym szyldem. I tutaj naprawdę sytuacja zaczyna się robić ciekawa, bo część ludzi oczywiście po jej stronie, że tak powiem, staje, ale część się buntuje i w wyniku tego buntu muszą połączyć wspólnie siły ci, co się zdecydowali. W międzyczasie oczywiście tutaj widzimy, jeszcze dochodzi też do walki z Starro i po prostu dochodzi właśnie do łączenia w pary Korpusu Zielonych Latarni i tutaj tej ekipy Sinestro, prawda, byłej ekipy Sinestro, czyli żółtych, gdzie mają wyłapać tych pozostałych buntowników. Tutaj dochodzi do jednej fajnej walki z Acrillo, gdzie Ray Gardner napierdziela się z nim naprawdę bardzo konkretnie i w taki sposób po prostu próbuje wytłumaczyć mu, czyli na takiej zasadzie wpierdziel najsilniejszemu, to reszta też tak wymięknie, bez użycia żadnych mocy, bez użycia pierścieni, naprawdę nie rewelacyjna scena. Oczywiście to wszystko się udaje, no i akcja dalej prowadzi nas do poszukiwań wszelkiej maści nadziei, gdzie Kyle, prawda, Rayner jest na przykład białą latarnią, ale tutaj się nie będę z tym za bardzo rozwodził. Szukają niebieskiej latarni, w międzyczasie dochodzi też do innych sytuacji, prawda, związanych choćby nawet z całym tym uniwersum Green Lanternów i to, co się tutaj dzieje. Podróż w czasie też się pojawia, gdzie tak naprawdę Okazuje się, że tak jakby Green Lanterni mieli w ogóle nie istnieć. A i tak John Stewart cały czas ma nadzieję, że to wszystko będzie miało ręce i nogi, że oni właśnie razem z Korpusem Sinestro będą tutaj wspólnie walczyć z tym złem. Tutaj mówimy o Ripie. To jest właśnie ten bohater, który jest takim podróżnikiem w czasie. I on się właśnie tutaj pojawia, dochodzi też do pewnej walki. I oczywiście ten jegomość też jest bardzo istotną osobą fabularnie pojawiającą się, jeśli chodzi o zieloną latarnię i właśnie jednego z żółtych, tak, z Korpusu Sinestro. Pewnie część z Was może się domyśleć, o co chodzi, skoro mówię tutaj o dwóch osobach i o tym jednym. No nie wiem. No nie chcę tutaj zdradzać za wiele szczegółów i tak troszeczkę mnie poniosło i tak przedstawiłem Wam sporo tej już historii, ale mówię, jest to warte do przeczytania, bo jest rewelacyjna. No i ten ostatni tom, Rozłam, który doprowadza niestety do tego, że <clears throat> okazuje się, iż jeden z tych żółtych, prawda, zostaje, no dobra, nie będę Wam mówił, ale dochodzi do pewnej rzeczy, do pewnej złamania, takiej może obietnicy bym użył określenia, kiedy po prostu no, Korpus Sinestro odchodzi, tak, od Green Lanternów, idą swoją znowu drogą. Później oczywiście jest też kilka innych takich historyjek związanych choćby nawet z Orionem, tak jak tutaj widzimy. I mówię, naprawdę, no dzieje się, jest świetnie. Cholera, ja się cieszę, że tą serię przeczytałem. Jeszcze raz mówię z tego miejsca, dziękuję Szymonowi, bo po prostu świetnie się to czyta. I ja Wam szczerze polecam, naprawdę. Warto i tyle. No, są one jeszcze dostępne, nie są jakieś tam względnie chyba z tego, co widziałem, mega drogie, więc tym bardziej fajnie byłoby się tym zainteresować. Także Green Lantern, szkoda, że Egmont postąpił tak, jak postąpił. Mam nadzieję, że z tym drugim Granta Morrisona tak nie zrobi. Dajcie znać, co sądzicie wy sami, zostawcie jakiś komentarz, polubcie, udostępnijcie. Będzie mi z tego powodu bardzo miło. Oczywiście zaglądajcie na stronę lubiękomiksy.pl, fanpage na Facebooku oraz konto na Instagramie. Tymczasem z wami się żegnam. Dziękuję wam, że chcieliście obejrzeć kolejny odcinek Najlepsze komiksowe serie. Widzimy się w następnych. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!